Zdrowie psychiczne ma znaczenie, taki jest hashtag na tym naszym muralu. A bohaterkami i bohaterami tego naszego malowidła są też osoby ściśle związane z tym zagadnieniem, z tą sprawą.
Tak, bo są tam i osoby doświadczające kryzysu, i e, twarze polskiej psychiatrii. E...
I osoby zaangażowane w pomoc wszystkim osobom doświadczającym kryzysu psychicznego.
Tam są przedstawicielki młodej ekipy, która się najbardziej tutaj zaangażowała właśnie. Przy tej okazji chciałem Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować. Na tym e, muralu jest właśnie ta młoda energia. Chcieliśmy, żeby e, temat, który często jest kojarzony jakoś z uprzedzeniami, często są to osoby dyskryminowane na różne sposoby. Chcieliśmy pokazać to, że to jest e, na wesoło, radośnie, żeby pokazać radość życia.
Chcemy też powiedzieć wszystkim osobom, które zobaczą ten mural, że mogą się odważyć być dla wszystkich osób, które doświadczają kryzysu.
Jest link do strony kongresu, gdzie naprawdę osoby, które szukają konkretnych informacji, gdzie szukać pomocy, jaką pomoc mogą otrzymać, wszystkie te informacje na stronie kongresu po prostu znajdziecie. Chcemy też zachęcić Was, że jeśli macie takie osoby w swoim otoczeniu, żebyście je po prostu kierowali do specjalistów, między innymi do osób związanych z kongresem, bo tam mogą otrzymać fachową pomoc.
To, co dla mnie jeszcze było ważne, to cały proces, jak to powstawało, ten całe, to całe malowidło, bo mieliśmy spotkania, najpierw burza mózgów, konsultowaliśmy teksty, które się tam pojawiły w tych dymkach. To, że mogliśmy wspólnie u mnie w pracowni wycinać te szablony, to też właśnie była siła i moc tego malowidła. To jest, to jest tylko owoc, efekt tej całej naszej prawie dwumiesięcznej pracy nad, nad szablonami. No, tak.